Dzień 21. Pierwsza baza jest już na wykończeniu, a dziś nie tylko zajmiemy się budową wielkiego mostu na drugą stronę gór, ale też postawimy podwaliny pod najlepszy domek i stworzyłem w tej grze. A póki co wybieram się na wyprawę do krateru po nowoczesny łuk, który znacznie poprawi moje obrażenia oraz celność podczas walki. A jeśli seria wam się podoba, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, żeby nie przegapić następnych odcinków. Tyrolka nad kraterem przyda się do szybkiego schodzenia na dół. Zaraz będę mógł zeskoczyć tam, gdzie zacznie się największa jazda do tej pory. Ale najpierw zapraszam was na króciutką reklamę sponsora kanału. Zapraszam was na csgoskins.com. Z kodem FOREST otrzymacie powitalny bonus i 10% do doładowania. Weźcie udział w bieżącym evencie, a przy okazji otwórzcie darmowe skrzynki codzienną oraz te przygotowane przez społeczność. Dostępne są także bitwy z innymi graczami oraz exchanger do wymiany skinów. Do wyboru macie wiele metod płatności, np. Blik, kartę czy skiny z gry. Każde doładowanie z kodem FOREST to szansa na wygranie darmowego skina. Zapraszam i życzę powodzenia. Walkę zacząłem od dynamitu, który miał wysadzić kanibali, a tylko ich obił. Na szczęście większość nie zaczęła mnie gonić, więc po poradzeniu sobie ze śmierdzielem mogę zająć się mutantem. Ale największa jazda i tak będzie dopiero po wejściu do środka. Mała porada, jak nie macie dynamitu do rozwalenia ściany, wystarczy, że przytrzymacie blok, a Armsy zrobi to za was. Do tego macie ich zwabionych do dziury, skąd ciężko będzie im uciec.
No i jesteśmy w głównym i zarazem największym pomieszczeniu. Znajduje się tu sporo bobasów, mutantów oraz kanibali, więc nie polecam lurować wszystkich wrogów naraz. Osobiście lubię najpierw popłynąć po łuk, który pomoże nam potem w walce. Taka ciekawostka, możecie tu przepłynąć nawet bez sprzętu do nurkowania, ale trzeba to zrobić bardzo sprawnie. Dzień 22. Chwilę to zajęło, ale po wyprawie posiadam maczetę, nowoczesny łuk oraz nowiutki garnitur. Wracam do bazy, gdzie ogarniemy jeszcze kilka szlifów, bo niedługo trzeba będzie zająć się budową mostu na drugą stronę gór oraz pierwszego domu.
W drugim budynku, który zrobiliśmy w ostatnim odcinku, postanowiłem zbudować spiżarnię. Miała być zbrojownia, ale stwierdziłem, że lepiej jak ta powstanie już w nowym domu. Tą bazę potraktuję bardziej jako wypadową na główną wioskę kanibali. Na górze wież wstawiam dodatkowe kamienie, które będą robiły za flanki. Jest to bardziej element ozdobny niż jakieś zastosowanie w walce, bo kanibale raczej nie strzelają z łuków. Potem jeszcze wstawię na kładkach płot z patyków, robiący za dodatkową barierkę. Muszę przyznać, że nowy łuk radzi sobie naprawdę nieźle, szczególnie jeżeli chodzi o strzelanie na dalsze dystanse. Robiło się już ciemno, ale dozbierałem jeszcze trochę kamieni, a resztę dokończymy już następnego dnia. Dzień 23. Trzeba będzie dokończyć flanki na wieżach, ale w pierwszej kolejności chcę zająć się mostem na drugą stronę, gdzie powstanie druga i główna część mojej bazy. Podstawka gotowa. Teraz trzeba połączyć oba punkty mostem, więc muszę przejść się kawałek na piechotę. Taki most kosztuje 54 kłody, więc nie ma tragedii. A przy okazji mogę zbierać kamienie i dokończyć budowę flanek na wieżach. Ach, te stare dobre sanki z The Forest.
Przy okazji udało mi się zagonić drugiego królika do klatki, czyli moja linia pułapek działa dobrze. To już drugi, więc niedługo powinna zacząć się reprodukcja. Włożyłem nazbierane kamienie na wieżę i dokończyłem most. Na dłuższej odległości jest trochę wygięty, ale dalej działa jak należy. Robota na dziś wykonana, można kłaść się spać. Dzień 24. Kamieni już dużo nie brakowało, więc z samego rana dokończyłem budowę i wygląda to naprawdę spoko. Na każdej z wież dostawiłem też lampkę, żeby był lepszy klimacik, chociaż brakuje mi dwóch czaszek, które trzeba będzie ogarnąć. Ale tym zajmę się przy jakiejś okazji, a teraz lecę na drugą stronę postawić fundamenty pod nową bazę. Fundamenty gotowe. Będzie to dom dwupiętrowy z dwoma różnymi wejściami oraz balkonem. Dziś zajmę się budową jego zewnętrznego szkieletu oraz płotu, a już w następnym odcinku zajmę się dekorowaniem środka i pozostałymi detalami. Ściany gotowe. Jednego dnia udało się zbudować zarówno je, jak i fundamenty, więc idzie całkiem sprawnie. Pomyślcie sobie, jak długo zajęłoby zbudowanie tego w Sons of the Forest. Jedyny problem z modem Easy Building jest taki, że po dodaniu drzwi lub okien do ściany, koszt jej budowy wraca do normalnego. A przez resztę dnia próbowałem ustawić niestandardowy dach metodą prób i błędów w taki sposób, żeby mieć też mały daszek nad wejściem do dolnej części budowli. Zajęło mi to dobrych kilka minut, aż zrobiło się ciemno, więc póki co spadam i wrócę tutaj jutro. Dzień 25. Jak pamiętacie, ostatnio zabrakło mi dwóch czaszek, więc skoczę poszukać ich w wiosce, a przy okazji uzupełnię zapasy. Drugim celem na dziś jest wyprawa po skóry dzika do stworzenia torby na włócznie, które są moją główną bronią na mutanty. Jak starczy jeszcze trochę czasu, to sobie pobudujemy.
Sprawdziłem moją ostatnią miejscówkę, ale tym razem dzik się tu nie zrespił. W takim razie muszę odwiedzić jedną z pozostałych dwóch. Druga miejscówka z respem dzika znajduje się w zimowej wiosce kanibali. Czasami zrespi się tu, czasami gdzieś bardziej z boku, ale ja miałem farta i bestia wpadła w ślepy zaułek. Przy okazji zgarnę trochę lotu i dezodorant, który respi się tu regularnie. Udało się też dokończyć podłogę górnego piętra. Od razu ustawiłem projekt schodów, a że naścinałem sporo drzew, to też udało się go machnąć. Zacząłem też projektowanie ścian w górnym piętrze, a gdybyście zastanawiali się, gdzie są drzwi, to szczerze bardziej podobają mi się takie otwarte wejścia. Udało się też zagospodarować trochę miejsca na mały balkonik, z którego w przyszłości będzie prowadziła tyrolka, żebym nie musiał pieszo poruszać się między bazami. Dzień 26. Dalej zamierzam pracować nad domkiem, a dziś podziałam nad paroma detalami i zbuduję dach, żeby szkielet budowli był już gotowy. Pokażę wam też, jak uzupełnić brzydkie, tłuste dziury, które powstają przy tworzeniu dachu, więc oglądajcie dalej.
Ściany gotowe. Patrząc na ten dom z zewnątrz, to zaczyna wyglądać naprawdę nieźle. Teraz jeszcze dobuduję dach, żeby mi w nocy nie kapało na głowę. Dach skończony. Znaczy prawie, bo jeszcze trzeba zalepić te dziury, a aby to zrobić, trzeba złapać jeden punkt z boku ściany, drugi na środku i trzeci z boku kolejnej ściany. Luka będzie elegancko zapełniona, ale minusem jest to, że chatka kosztuje sporo drewna. Te powierzchnie zapełnione i jestem naprawdę zadowolony. Już nie mogę się doczekać, jak w następnym odcinku wszystko mebluję i się tu przeprowadzę. Ogarnę jeszcze te kamienne ściany obok schodów, co wam też polecam robić, żeby nadać im lepszy wygląd. Dzień 27. Wracamy do starej części bazy, trzeba dokończyć budowę jednej wieży i wstawić drewniane barierki na mostach. Jak pamiętacie, w pierwszym odcinku miałem zbudować dom na drzewie, więc może dziś też uda się go wstawić i połączyć mostami ze strażnicami. Myślałem nad zrobieniem barierek z kości, ale jak widzę ponad 130 potrzebnych surowców, to cieszę się, że buduję je z patyków. A nowa meczeta przyda się do szybszego ich ścinania przy mniejszym zużyciu energii.
Obie platformy na drzewach są już skończone. Później trzeba będzie jeszcze połączyć mostami razem z moim murem, ale póki co wykorzystam resztę czasu na dokończenie płotu z patyków, żeby chociaż to udało się dzisiaj skończyć. Dzień 28. Wiem, że w tym odcinku lecę trochę na dwa baty, bo ponownie wracamy do nowej części bazy, gdzie zamierzam ustawić kamienne ogrodzenie. Zamiast kisić kamienie w ekwipunku, będę je tam powoli wrzucać. Poza tym dobrze byłoby ustawić już pierwszą tyrolkę, żeby skrócić czas podróży między bazami. Jakbyście się zastanawiali, to wycinam te drzewa razem z pniami, żeby nie odrastały wewnątrz ogrodzenia i też żeby żadne nie rosły na obszarze kilkunastu metrów od murka. Kilka dni temu robiłem wyprawę po dziki, ale zapomniałem stworzyć torby na włócznie, tak więc zrobię ją teraz. Na balkonie próbowałem postawić tyrolkę, ale nie dało się jej zaczepić z drugiej strony. Po kilku nieudanych próbach okazało się, że problemem były barierki, które blokowały jej drogę. Jej budowę i testy zrobimy sobie jutro, a ja wytnę jeszcze kilka drzew, które blokują drogę i psują wygląd mojego mostu.
Dzień 29. Okazało się, że nie tylko jedno drzewo stoi na drodze mostu, więc trzeba wyciąć jeszcze kilka. Poza tym chciałbym udać się do wioski po liny do tyrolki, żeby marnować jak najmniej szmatek, których i tak wiele mi nie zostało. Popracujemy też nad kilkoma detalami w starej bazie, tak żeby w odcinku z 40 dnia móc w pełni skupić się na rozwoju i przeprowadzce do nowej bazy. Skoro tyrolka już stoi, to dopiero teraz mogę dodać płot z patyków do mojego balkonu i przetestujmy, jak działa to cudo. Katapulty ustawiłem dla wyglądu i nie będę z nich strzelał, chociaż teoretycznie bym mógł, bo mają zasięg akurat przekraczający mury. Teraz zajmę się mostami łączącymi moje strażnice z punktami obserwacyjnymi na drzewach. Wszystko gotowe i działa to naprawdę nieźle. Teraz zamiast schodzić do kanibali na dół, będę mógł podejść do nich górą. A że zostało jeszcze trochę czasu, to standardowo podziałam z kamieniami, bo na liczniku brakuje ich jeszcze prawie 300.
Dodam 30. W końcu króliki się rozmnożyły, a że w międzyczasie udało się złapać jeszcze jednego, to zamieszkują już dwie klatki. Jak wspomniałem, to ostatni czas na to, żeby podziałać w starej bazie, bo niedługo przenosimy się do nowej. Tak więc dodam tu jeszcze kilka smaczków, ale też chciałbym stworzyć drugą tyrolkę prowadzącą właśnie do nowej bazy. Hodowle ptaków gotowe. Zapewnią mi nie tylko pióra, ale też będą tu dla mnie łatwym celem w razie potrzebowałbym mięsa. Dodam jeszcze dwa wielkie ogniska przed bramą, raz, że dla klimatu, a dwa, że podpalone będą zadawać obrażenia kanibalom. A żeby nie marnować szmatek, to poleciałem po liny do pobliskiej wioski kanibali. Co prawda ich tam nie było, ale zniszczyłem chyba kilkanaście totemów, które dają nie tylko cenne szmatki, ale też na przykład alkohol, który leczy nam zdrowie. Po powrocie stworzyłem potrzebne liny, chociaż szmatek zostało mi już tylko 20.
Resztę dnia poświęciłem na zbieranie kamieni, żeby jak najmniej męczyć się z tym w następnych filmach. W odcinku z 40 dnia chciałbym dokończyć w pełni budowę tego domu, ale też trochę wyruszyć na wyprawy, bo musimy zdobyć jeszcze m.in. kuszę, pistolet, kartę dostępu, czy wybudować wieżę lotniczą. Chyba że chcielibyście przedłużyć serię do 100 dnia, wtedy dajcie znać w komentarzu, lajkujcie film i standardowo subskrybujcie, żeby nie przegapić następnych odcinków. A dziękuję wam za dzisiaj i do usłyszenia następnym razem.